Proszę Państwa, jesteśmy w Pfeiferówce. Teczki z kartkówkami. Teczki z danymi uczniów. Pudełeczko na kredę. Proszę zwrócić uwagę na kolorowe kredki w wielu odcieniach. Pudełka z kredą ukryte są w wielu zakamarkach na czarną godzinę.
Nie ma problemu.
Tutaj. Tutaj. Kredy nie zabraknie. Odkrywcy nowodworscy znaleźli kolejną porcję ukrytej kredy. Tym razem kreda okolicznościowa ozdobna w mundurkach. Proszę bardzo. Tu też jest kreda.